Gościmy na krakowskich targach książki e, autorkę książki Samotność ma twoje imię, Monikę Oleksę. E, Pani Moniko, czym dla bohaterek pani powieści jest szczęście?
Szczęście, myślę, że dla, nie tylko dla bohaterek moich książek, ale generalnie dla każdego z nas y, oznacza coś innego, ale e, dla, myślę, że dla każdego człowieka szczęście to jest drugi człowiek, który jest gdzieś obok i który gdzieś tą samotność naszą rozprasza. Nawet jeżeli jesteśmy samotnikami czy indywidualistami, potrzebujemy kogoś obok siebie, kto wypełni, dopełni nas. I, i, I myślę, że to jest właśnie szczęście, tak samo jak dla moich bohaterek. Ten drugi człowiek, niekoniecznie partner, ale ktoś, kto, kto jest, z kim możemy porozmawiać, kto nas wysłucha, kto po prostu będzie wtedy, kiedy będziemy potrzebowali tego kogoś.
E, czy samotność to jest naj, najokrutniejsze z tego, co może nas spotkać?
Mamy wiele rodzajów samotności i e, czy najokrutniejsze. To wszystko zależy od człowieka, bo jest samotność taka, której potrzebujemy, żeby coś przemyśleć i żeby się wyciszyć, ale też jest samotność taka, na którą się często czasami sami skazujemy i, i to jest to, to, to coś najgorsze, co może nie tyle nas może spotkać, ale na co sami siebie skazujemy, nie dopuszczając do siebie innych ludzi, zamykając się za, za murami, pędząc, nie zauważając innych. I to, to jest, to jest to coś najgorszego rzeczywiście.